Witam serdecznie w trzecim odcinku z naszej serii o zakładaniu ogrodu różanego. Dzisiejsze spotkanie poświęcimy kwestii nawodnienia i wykończenia całego ogrodu, czyli siania trawnika. Woda to życie, zwłaszcza w ogrodzie. Bez niej nawet najpiękniej zaprojektowany ogród nie ma szans w pełni rozkwitnąć. Dlatego już na etapie zakładania ogrodu zaplanowaliśmy automatyczny system nawadniania. To inwestycja, która zwraca się nie tylko w zdrowiu roślin, ale też w oszczędności czasu i wody. Trawnik potrzebuje równomiernego podlewania z góry, najlepiej o świcie, zanim słońce zacznie parować wodę. Z kolei róże i rośliny rabatowe są wrażliwe na moczenie liści, dlatego podlewa się je inaczej, od dołu, bezpośrednio do korzeni. To chroni je przed chorobami grzybowymi i pomaga utrzymać zdrowy pokrój. W ogrodzie zastosowaliśmy więc dwa typy nawodnienia: zraszacze wynurzalne do trawnika i linie kroplujące z kompensacją ciśnienia dla róż i rabat. Ze względu na zakrzywione linie rabat i urozmaicony teren koniecznie było zastosowanie większej liczby zraszaczy, co nieco zwiększyło koszty montażu, ale zapewniło optymalne nawodnienie całego ogrodu. Zanim rozpoczęliśmy sianie trawnika, trzeba było wykonać cały układ podziemny. Kopanie pod przewody nawadniające podzieliliśmy na dwa etapy, w zależności od rodzaju terenu. Na rabatach, gdzie teren był już częściowo uformowany, wykopy wykonaliśmy ręcznie szpadlem. Pozwoliło to na precyzyjne prowadzenie przewodów między grupami roślin i wokół krzywizn rabat. Natomiast na prostych, długich odcinkach, tam gdzie przebiegać miały główne linie zasilające, użyliśmy specjalistycznej maszyny do wykopywania rowków wypożyczonej z wypożyczalni sprzętu ogrodniczego. Zdecydowanie przyspieszyło to pracę i ułatwiło prowadzenie instalacji na głębokości odpowiedniej do zraszaczy. Cały ogród podzielony jest na osiem sekcji, siedem odpowiada za podlewanie trawy, a jedna za linie kroplujące na rabatach. System jest w pełni automatyczny, uruchamia się codziennie o piątej rano, ale w każdej chwili można włączyć go ręcznie. Kolejna część to przygotowanie pod trawnik i siew. Gdy system nawadniania był już w pełni zainstalowany i zaprogramowany, przyszedł czas na kolejny kluczowy etap – wyrównanie terenu i przygotowanie pod wysiew trawnika. Do tego zadania została użyta ponownie mini koparka Avant z zestawem profesjonalnych narzędzi, bronami, wałem i glebogryzarką. Pozwoliło to nie tylko spulchnić ziemię po wykopach, ale też skutecznie usunąć chwasty i uzyskać równą, lekko zagęszczoną powierzchnię pod przyszły trawnik. Nie obyło się również bez ręcznego plewienia i usuwania chwastów, ale tak już jest w ogrodzie, że część prac da się zmechanizować, natomiast niektóre trzeba wykonywać ręcznie, w tym nieustanne usuwanie chwastów. Po zakończeniu prac mechanicznych teren został dokładnie zwałowany, aby wyrównać powierzchnię i zapewnić odpowiedni kontakt nasion z glebą.
Zanim przystąpiliśmy do siewu, sprawdziliśmy dokładnie prognozę pogody. Zależało nam, by uniknąć ulewnych deszczy, które mogłyby wypłukać nasiona w pierwszych dniach po wysiewie. Wybraliśmy sprawdzoną odmianę trawy, dostosowaną do intensywnego użytkowania i lokalnych warunków glebowych. Zakupione nasiona wysialiśmy siewnikiem równomiernie na całej powierzchni ogrodu. Następnie przykryte zostały cienką warstwą torfu, a potem teren został zwałowany i rozpoczęliśmy intensywne podlewanie dwa razy dziennie, rano automatycznie i wieczorem ręcznie. Dzięki wysokiej temperaturze i dużej wilgotności gleby trawa zaczęła szpilkować już po czterech dniach, choć standardowy czas oczekiwania to nawet dwa tygodnie. Ta szybka reakcja okazała się kluczowa. Czwartego dnia po siewie przeszła nad ogrodem gwałtowna burza z intensywnymi opadami deszczu. Część nasion, szczególnie na spadkach terenu, została niestety wypłukana. Na szczęście większość zdążyła już wykiełkować, co uratowało cały proces przed większymi stratami. Po ustabilizowaniu pogody wykonaliśmy dosiewki w miejscach ubytków. Gdy trawa osiągnęła wysokość około dziesięciu centymetrów, przystąpiliśmy do pierwszego koszenia, skracając ją do sześciu centymetrów. Dziś możemy już cieszyć się bujną, równą zielenią, a wszystko dzięki precyzyjnemu planowaniu, dobrej organizacji pracy i ścisłemu śledzeniu prognoz pogody. W końcu ogród zaczyna nabierać charakteru i kształtu. To właśnie teraz widać, jak wszystkie elementy od układu ścieżek, przez rabaty, po trawniki zaczynają ze sobą współgrać. To także symboliczne zwieńczenie pracy przy różach, które bardzo dobrze się przyjęły. Pierwsze odmiany już kwitną, pachną, kolorowe, dokładnie tam, gdzie zostały zaplanowane. Ogród ożywa i to dopiero początek tego, co będzie można w nim zobaczyć.